Gdybym nie przeżywał żalu, moje życie mogłoby być zupełnie inne. Żal to emocja, która zakorzenia nas w przeszłości, trzymając nas w niewoli wspomnień, które nie pozwalają nam ruszyć naprzód. To ciężar, który nieustannie przypomina o tym, co straciliśmy, co mogło się wydarzyć, ale nie miało miejsca. Żal jest jak nieustanne przeglądanie starych, bolesnych zdjęć w albumie, bez możliwości ich zamknięcia. Ta emocja, zamiast dawać nam siłę do działania, jedynie nas paraliżuje, sprawiając, że tkwimy w miejscu i nie potrafimy w pełni angażować się w teraźniejszość. Żal prowadzi nas do poczucia straty, niepełności, braku, wciąż wpatrujemy się w to, co odeszło, zamiast zauważyć to, co jest teraz. To emocja, która zabiera nam radość z życia, bo ciągle porównujemy teraźniejszość z tym, co było i czego już nie ma. Nasza energia jest skierowana ku przeszłości, a nie ku przyszłości, przez co stajemy się bardziej podatni na ból niż na możliwości, które niosą ze sobą nowe doświadczenia. Żal sprawia, że czujemy się, jakbyśmy nigdy nie mogli w pełni wykorzystać tego, co mamy, bo ciągle tęsknimy za tym, co straciliśmy. Gdybym nie przeżywał żalu, moje życie mogłoby przyjąć zupełnie inną jakość. Mogłoby to oznaczać, że uwolniłbym się od tego ciężaru i zacząłbym żyć pełnią teraz, w tej chwili. Zamiast patrzeć wstecz, mógłbym skupić się na tym, co mogę zrobić dzisiaj, na tym, co mogę budować teraz. Bez żalu moje serce mogłoby być bardziej otwarte na to, co nowe, bez obawy, że to, co minęło, nigdy nie zostanie zastąpione. Zamiast koncentrować się na tym, czego brakuje, dostrzegałbym to, co mam i to, co mogę stworzyć, wzrastając w każdym momencie. Na poziomach świadomości powyżej dwustu żal staje się emocją, która już nie dominuje. Zamiast pozostawać w tej samej pętli wspomnień, możemy postrzegać życie jako niekończącą się możliwość nauki i rozwoju. Bez żalu nasze serca mogą być otwarte na miłość, na nowe doświadczenia, na radość płynącą z bycia tu i teraz. W miejscu żalu pojawia się przestrzeń na akceptację i zrozumienie, że wszystko, co nas spotyka, jest częścią większego procesu. Zamiast zatrzymywać się na tym, co było, patrzymy z nadzieją i wiarą w to, co przed nami. Bez żalu moje życie mogłoby stać się lżejsze, pełniejsze, bardziej otwarte. Mógłbym w pełni wykorzystać każdą chwilę, każdą szansę, którą daje mi życie, nie zastanawiając się nad tym, co mogło być. Moje serce mogłoby być wolne od obciążenia przeszłością, a moja energia mogłaby płynąć ku przyszłości z entuzjazmem i odwagą. Bez żalu mógłbym wreszcie poczuć prawdziwą wolność, wolność od tego, co minęło i otwartość na to, co nadchodzi. Z szacunkiem i życzeniami pokoju. Jan Kuncewicz.